W widzeniu o derbach nie chodziło o wynik, tylko o wydarzenia. Musiało być już po tym, jak śliwki pozbierałam. Na pewno już było po śliwkach. Bo gałęzie były gołe, a te śliwki dojrzewały na parapecie. W cukrze i w spirytusie. Było pod wieczór. Lońka szła od Lidla z jabłkami w siatce. Kruchę na tych jabłkach robić miała, przyszła i mówi: Halina, niby wszystko mam, bo kupiłam, ale tak sobie idę i myślę, czy mi masła. Czy mi masła do jutra starczy, jak to kruchę zrobię? I tak sobie myślę, że nie. Jak masz dodatkową kostkę na zapas, to pożycz do jutra. A ja dodatkową kostkę miałam. Po nią poszłam. Jak wróciłam, to Darek akurat przyjechał. Przyjechał i od razu do babki. Co będzie? Co z derbami? Babka mi powie. Co będzie z wynikiem? Kto wygra? Arka czy betoniarnia? Czyli Lechia. A babka, że owszem, widzenie miała i było ono o derbach, ale nie była to prekognicja co do wyniku, tylko co do zdarzeń. To była jakaś nowość. Widzenie przedmeczowe. W sklepie Lońka na jabłka się zapatrzyła. Myślała, czy kupować w ogóle, bo marne były. Marne, ale lepszych w tym roku nie będzie, powiedziała sobie. Jak powiedziała sobie, tak zaczęła wkładać do koszyka te jabłka. Wtedy ją wzięło. Wtedy zobaczyła. Widzę, mówi, stadion. Nasz stadion Arki. A obok stadionu sportowy magazyn. Widzę płachtę wielką. Żółto-niebieską. Bardzo nieporządnie złożoną. I mężczyzn w kominiarkach, którzy tę płachtę chyba kradną.
A potem widzę ciemność. Potem obraz mi znika. Jest przerwa. Powraca, jak biorę seler. Jest ciemno. Jest noc. Widzę znowu tych mężczyzn w kominiarkach, którzy coś niosą. Płachtę wielką, żółto-niebieską, strasznie nieporządnie złożoną. Niosą i wrzucają do furgonetki. Znowu się obraz zamazuje i znika. Wraca. Przy bakłażanie. Widzę stadion Lechii. Barwy biało-zielone, jest mecz. Lechia gra z Piastem Gliwice. Widzę i mam zbliżenie na trybunę. Lechiści rozwijają flagę. I co to jest? To jest flaga Arki. Flaga matka. Flaga ogromna. Flaga największa. Flaga flag. Rozwijają, a potem drą ją na strzępy. Drą i podpalają. No i tu z powrotem wróciły bakłażany. A Darek na to. Co też babka? Skąd, żeby betony miały mieć naszą flagę? Nasza flaga bezpieczna w magazynie. A babka na to. Darek, ja nie tłumaczę przyszłości. Ja mówię, co widzę. A widzę, że wasza flaga płonie. Na drugi dzień się to wszystko wyjaśniło. Darek zadzwonił i mówi: mamo, mama ma pojęcie, to babki widzenie o fladze się sprawdziło. Betony ukradły nam flagę. Było włamanie w noc po tym meczu z Piastem. Są nagrania z monitoringu. Na meczu podpalali i darli. Dokładnie tak, jak babka mówiła. I chodziła babka Szwajcerowa dumna jak paw i przypominała, że jak jeszcze tu nie mieszkała, tylko na Dąbka, na Oksywiu i do siostry tylko przychodziła, to mówiła, że stadion już nie będzie na Ejsmonda, tylko hen daleko, za kapliczką.
Nikt jej wierzyć nie chciał. I o Małyszu przypominała, jak jej się z Małyszem udawało. No, prawda. Póki skakał Małysz z Małyszem, związek miała szczególny. Ale raz jej się zepsuł telewizor. Musiała dać do naprawy. I jak wrócił, to już nie umiała nawiązać połączenia. Zaraz potem się Małyszowi pogorszyło. Nie wiadomo, czy ma to jakiś związek.